Uwaga, tych produktów nie kupisz na bałuckim rynku. Znowu to samo, dajcie co innego. No tak lepiej, Biedronka, codziennie wysokie ceny. Radziecki projektor taśm 8 mm, firmy PYCP, przyjmuje taśmy 8 mm, dwa odcinki Wilki i Zając w zestawie, czyli powrót do przeszłości, do zestawu gumiaki gratis, wyjątkowa cena 500 zł, ruski dzwonek, zasilanie 220 V, uwaga, zawiera w środku rtęć, wydaje dźwięk ding dong, gdy źle go postawisz nie będzie dzwonił, ruskie badziewie, cena to tylko 700 zł, piłeczka ping-pongowa z GPS-em, gratis paletka, z tą piłką wygrasz każdy mecz, uwaga brak baterii, cena to tylko 17 zł, obsmarkane chusteczki, 200 sztuk, pudełko gratis, cena to 75 zł i 120 groszy, dwuosobowa bryka, napęd na 4 koła, super hiper pojemny bagażnik, 2000 koni mechanicznych, paliwo to woda, cena 2300 zł, pstryczek elektryczek. Co tu dużo mówić, dostaniecie go za darmo, znak zapytania, slash slash znak zapytania, slash slash, do zobaczenia na ofercie czerwiec 2007.